Tak. Jesteśmy gdzie?
W sklepie.
Słuchaj, w sklepie.
W sklepie.
Mamy dewizy.
Mamy zielone.
Jak za dobrych czasów w Pewexie.
A to są może fungusa za jeden kupon.
O. <laughs> O.
Nie, po co?
To będzie tak.
Znaczy się pieczarki marynowane jeszcze, czyli
Pieczarki.
Fungusy.
fungus. Fungus za jeden kupon. Dla dobra narodu.
Czyste szaleństwo.
Dla dobra rodziny, przestań.
Dobra. Dobra, mamy jeszcze ile kuponów?
Kiwi.
Mamy dwa.
Zostawiasz sobie jeden na pamiątkę?
Znaczy to jest nie mój, więc ja się tam się...
Okej. Nie, bez sensu. Serek może ten ostrowi.
Biały serek.
Boczek wędzony za dwa zielone.
Zaszalejmy! Idź na całość, idź na całość.
No to...
To dwa fungusy.
Boczek.
Nie, nie boczek, boczek jest niedobry.
Weźcie ten. A tam krówkę widzę? To nie jest krówka?
Ochlandy?
Nie, to zozole.
To znaczy tak, te okrągłe kosztują ile?
Wolę zozole.
Jeden zielony cały serek.
Wiesz.
Przepraszam.
Zielone za zielone, a może zielone za zielone?
Mieszane, bo w mieszanym będzie fungus.
Fungus jest wielki.
A co jeszcze za jeden kupon mogę dostać?
Albo zakupy.
Dżem. Dżem.
Banana.
O, tak, chcemy dżem, Kaśka.
Dżem. I dżemik truskawkowy. Truskawkowy.
Ej, są borowiki, Kaśka.
Fungusy. Synu, spójrz, mamusia wydaje ostatniego zielonego, zamiast kupić ci buty. Kupuję sobie dżemik. Nie, dobra, przepraszam, to jest pan już nie. Pokaż mi to dziwnie się nas patrzy.
Masz fungusa.
Bardzo dziękuję, przemiłe zakupy.
Matka, bastuj, bo ja...
W życiu takich rzeczy nie robiłam.
Dziękujemy.
Do widzenia.